Dzień dobry, zapraszam na wydarzenia. Zobaczmy, co wydarzyło się w Zabrzu.
W Zabrzu odbyły się uroczystości upamiętniające 80. rocznicę zwycięskiej bitwy o Monte Cassino.
Bitwa Monte Cassino to jedna z najbardziej zaciętych i krwawych bitew w czasie II wojny światowej. 18 maja 1944 roku dowodzone przez generała Władysława Andersa oddziały II Korpusu Wojska Polskiego zdobyły wzgórze Monte Cassino i zatknęły biało-czerwoną flagę. Sukces II Korpusu Wojska Polskiego został osiągnięty dużymi stratami. Poległo 923 polskich żołnierzy, a około 3000 było rannych i zaginionych. Straty niemieckie wyniosły około 1100 zabitych, rannych i zaginionych. Piękny pomnik bohaterów Monte Cassino, przed którym stoimy, zawsze upamiętnia bohaterstwo tamtych żołnierzy, którzy walczyli za ojczyznę i Europę.
Dla mnie te wydarzenie jest upamiętnieniem bardzo ważnej bitwy dla Polski i dla całej Europy.
Jest to upamiętnienie tych wszystkich bohaterów Monte Cassino, ich tej walki i tego poświęcenia. No i jest to dla nas też bardzo ważne, dla szkoły, jako dla szkoły imienia bohaterów Monte Cassino ważne święto, no bo jednak ciągniemy tą pamięć o tych bohaterach i tak próbujemy ich zapamiętać.
Jest to powód do dumy. Zawsze co roku staramy się w naszej szkole robić różne akademie. Staramy się dumnie reprezentować jako sztandar naszą szkołę.
Jest to przede wszystkim święto, wielkie święto patriotyzmu. I te uroczystości miejskie tutaj właśnie pod naszym zabrzańskim pomnikiem zwycięskiej bitwy pod Monte Cassino otwierają nasze harcerskie obchody tego święta. Już dzisiaj po południu śląska reprezentacja harcerzy, blisko 150 harcerzy ze Śląska jedzie właśnie na Monte Cassino uczcić to przy centralnych obchodach. To jest nasz patriotyczny obowiązek. Dla mnie jako instruktora to jest osobisty przykład. Jestem tu razem z młodymi i stoję z nimi równo w szeregu i daję ten przykład, że warto i że ta postawa jest godna naśladowania.
To wspaniale, że młodzież pielęgnuje pamięć historyczną o tak wielkim dla naszego kraju wydarzeniu.
Trzeba! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj!
Salwą!
Ma przypominać o ochronie środowiska i promować ekologiczne nawyki. Zainicjował je w 2002 roku dziennikarz radiowy Andrzej Zalewski. 15 maja obchodzimy Święto Polskiej Niezapominajki. Ten dzień w kalendarzu należy bezapelacyjnie do niej. Polska Niezapominajka, czy jak niektórzy wolą ją nazywać, Niezabudka, doczekała się swojego święta. A to obchodzone 15 maja jest prawdziwym świętem przyrody.
Jest to święto, w którym zwraca się uwagę na wartości ekologiczne, na różnego rodzaju działania ekologiczne związane z ochroną przyrody, z dbałością o czystość wokół nas, no i docenieniem piękna przyrody, które jest wokół, na przykład właśnie w Miejskim Ogrodzie Botanicznym w Zabrzu.
Święto to zwraca na szczególny element, czyli niezapominajkę, a ta
Jest też symbolem polskiej przyrody i w ramach tego święta również dbamy o pewne zrozumienie walorów tej naszej polskiej przyrody. I w ramach tego święta też ta niezapominajka pozwala nam zobaczyć jej piękno. Z jednej strony jest takim niepozornym kwiatem, ale jeżeli bardziej się skupimy i przyjrzymy na przykład kwiatostanom, zobaczymy, że rzeczywiście są to drobne kwiaty zebrane w kwiatostany. Kiedyś wierzono, że panny, które wkładają niezapominajki pod poduszki, szybciej znajdą mężów. Natomiast dla zakochanych już par, jeżeli czekała ich rozłąka, to często każda z połówek tą niezapominajkę miała przy sobie, która przypominała właśnie o tym, że gdzieś czeka ta druga osoba, do której należy wrócić.
Niezapominajka doczekała się też legendy.
Krąży taka legenda, że w dawnych czasach rycerz zobaczył niebieskie kwiaty nad rzeką i postanowił je zerwać. Ponieważ miał ciężką zbroję, wpadł do wody i jeszcze zanim porwał go nurt rzeki, zawołał donośnym głosem: nie zapomnij o mnie. I to prawdopodobnie były słowa skierowane do ukochanej i stąd nazwa niezapominajki.
Celebrowanie Dnia Niezapominajki to pamiętanie o dobrych, ekologicznych nawykach.
To z jednej strony oczywiście rozejrzenie się, czy wokół nas na przykład nie ma jakichś śmieci, które możemy pozbierać i które też nie zagrażają wtedy zwierzętom oraz roślinom. To również zwrócenie uwagi na same rośliny i na bioróżnorodność, która jest wokół. Możemy skupić się również na przykład na owadach, których w ogrodzie botanicznym mamy coraz więcej, które są zapylaczami roślin, no a bez nich wiadomo, nie mielibyśmy na przykład owoców, chociażby najprostsze jabłonie, które też potrzebują zapylaczy i wtedy możliwość pozyskania owoców, jak i również dostrzeżenia piękna kwiatów i samej pracy na przykład zapylaczy, która nie jest tak naprawdę łatwa, bo kwiatów jest dużo do zapylenia. Myślę, że to jest ten dzień, w którym możemy się takimi detalami zająć i przyjrzeć się tym detalom wśród przyrody.
To też jest taki dzień, w którym można odwiedzić również ogród botaniczny i tutaj celebrować to święto.
To święto Polskiej Niezapominajki w naszym ogrodzie botanicznym jest codziennie. Może szczególnie tego 15 maja, natomiast codziennie staramy się rzeczywiście przybliżać tą przyrodę i mieszkańcom Zabrza, a także mieszkańcom terenów ościennych, terenów naszego regionu i województwa.
Galapagos, Mały Książę i premierowe Słowa na piasku. To spektakle, które można zobaczyć jeszcze przed wakacjami na deskach Teatru Nowego w Zabrzu.
Sezon się kończy, bo za oknem już słońce, już myślimy trochę wakacyjnie, ale u nas w teatrze praca to znaczy gramy po prostu repertuarowe przedstawienia. To jest ostatnia okazja w tym sezonie, żeby zobaczyć Galapagos, czyli Arka Noego, nowa Arka Noego. To jest według prozy Vonneguta w reżyserii Rafała Szumskiego spektakl, który można nazwać szaloną komedią. Po prostu tak, z elementami czarnego humoru, z elementami katastroficznych wątków historycznych. Generalnie ci wszyscy, którzy spektakl zobaczyli, twierdzą, że jest to doskonałe przedstawienie, zresztą w reżyserii artysty, który w tamtej edycji został nagrodzony Złotą Maską za najlepszy spektakl. Także Galapagos ostatni raz w tym sezonie dwa spektakle. Jeszcze w tym sezonie możemy zobaczyć Małego Księcia. Fantastyczna realizacja, no klasyki właściwie już literatury pięknej, rzeczy samej literatura piękna na styku poezji i prozy w reżyserii Cezarego Domagały. To też jeszcze ten miesiąc, maj, ale to jeszcze nie jest nasze ostatnie słowo w tym sezonie, bo w czerwcu ostatnia premiera tego sezonu, czyli Słowa na piasku, David de Sola, to hiszpański autor, reżyseruje Adam Biernacki. Kameralny spektakl, ja bym to nazwał może trochę na wyrost, ja przynajmniej tak to odbieram, że jest to thriller psychologiczny. Pogłębiona opowieść o ludziach zagubionych, ale z takimi niespodziewanymi zwrotami akcji, zaskakującymi widza, że choćby dlatego warto to zobaczyć. Szanowni Państwo, de Sola to autor również takiej sztuki 7 minut, która była u nas na festiwalu, wystawiana jakieś 3 albo 4 sezony temu, obsypana nagrodami, tekst również w reżyserii Adama Biernackiego, który stał się jak gdyby specjalistą trochę od de Soli. Jesteśmy w kontakcie z autorem, z Hiszpanią na łączach, a on bardzo się cieszy, że spektakl jest realizowany. Zapraszam serdecznie 8 czerwca. Kończymy sezon z przytupem, dajmy kolejną premierę, ostatnią w tym sezonie. Zapraszam na naszą stronę internetową, zerknijcie na zdjęcia, na trailery, przeczytajcie, z czego możecie jeszcze w tym sezonie skorzystać, a warto, zanim upał wygoni nas na plażę, to jeszcze Teatr Nowy w Zabrzu odwiedzić. Zapraszam serdecznie, Zbigniew Stryj.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.